Hej, siemanko, widzowie, ja jestem Laki. No i jak już wiecie wcześniej, z poprzedniego odcinka zacząłem pracę w McDonaldzie. Już dostałem nawet taki strój McDonalda, ale super się w nim czuję. Ostatnie zarobione pieniążki tutaj zarobiłem, muszę dać e, im e, do kontroli. Proszę, ej Maruś, słuchaj, ja już będę kończył pracę na dzisiaj. E, napracowałem się, proszę bardzo, tutaj te wszystkie pieniążki, co zarobiłem, oddaję wam. Biorę hamburgerki tutaj przygotowane, bo przygotowałem dla rodzinki e, hamburgerki. No i co? No i życzę wam miłej pracy. Dzięki za, dzięki za pracę, jutro będę w pracy jak coś, dobra? To hejka, hejka, ale spoko mi się pracuje w McDonaldzie, słuchajcie, ale nie, no nie fantastycznie, fantastycznie, mam takie fajne wdzianko, idę teraz, ciekawy jak Lakuś, zobaczymy reakcję Lakusia, jak zareaguje na to, że mu daję takiego pysznego hamburgerka, którego sam zrobiłem, dokładnie tak, sam. Wow, a co tam na domku na drzewie jest, co? Kto skuter chciał, kto skuter chciał na domku na drzewie włożyć? Ale śmieszna sytuacja. Lakuś, jesteś tutaj gdzieś? Lakuś, mam dla ciebie pysznego hamburgerka.
Nie ma mnie, nie ma mnie, znajdź mnie.
Bawimy się w chowanego, znów zabawa w chowanego? Hmm, podejrzana ta sprawa ze skuterkiem. Może ja tutaj wejdę do środka i zobaczę, czy może tutaj Lakusia nie ma, okej. Wchodzimy. Wow, tutaj ta diamentowa klapa jeszcze jest.
O.
Lakuś, o jesteś tutaj, znalazłem cię.
Aj. No znalazłeś mnie, tatuś. O, masz burgerka dla mnie?
No, słuchaj, ogólnie mam dla ciebie burgerka.
Co? Widzę, że masz burgerka dla mnie.
Tak, twój tatuś skończył właśnie pracę w McDonaldzie. Proszę, tu dla ciebie z frytkami. Jak tam smakowało?
Mm. No, bardzo dobre.
A co ty w ogóle skuter tu chciałeś dać?
Mm.
Wow! Zaczy- zaczynasz coś ćwiczyć, Lakuś? Widzę, że tutaj hantle. Chcesz być silniejszy niż normalnie?
E, no bo wiesz, to już ja widziałem tutaj, że jest taka siłownia i tam ćwiczą chłopaki, widziałem. I ja też chcę być taki duży jak oni.
Dobra, Lakuś, to fajnie, to ćwicz sobie, ćwicz. Sport to zdrowie. Ja lecę ogólnie, będę musiał iść do swojego znajomego G-Playa się porozmawiać. Hmm, dobra.
No dobra.
Lecę do G-Playa, ale na początku jeszcze przybiorę ten strój swój. O, o, jest. Ubrałem się normalnie, tak jak, tak jak normalnie wyjściowe jedzonko. O, mam pomysł, G-Playowi też hamburgerka przyniosę, bo mam jeszcze dwa. Jedna dla mojej dziewczyny, a drugie dla G-Playa. Tu jeszcze zdobyłem takie bloki, w ogóle ktoś mi dał e, w McDonaldzie e, zamiast, zamiast napiwku, to dał mi takie bloki, nie wiem w ogóle co to jest. Wow. I ogólnie jeśli, jeśli chcecie, e, żeby, żebym zaczął ćwiczyć na siłowni, chcecie, żebym chodził na siłownię, to już teraz kliknijcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wtedy pójdziemy na siłownię i zobaczymy, co tak naprawdę, jak można ćwiczyć na siłowni. Dobra, to dzięki za łapki i, i subskrypcję z dzwoneczkiem, teraz idziemy dalej. <gasps> Kogoś tam widzę.
Chwila.
No, ale ty masz mięśnie duże.
Przecież to Frania jest.
O!
Frania miała siedzieć w domu i, i obiad miała dzisiaj zrobić nam, a to co?
A, a, a te ja, wiesz co, ja też chciałabym pójść na siłownię. To, to może mnie zaprowadzisz, pokażesz mi, jak wygląda siłownia, co?
Widzicie to?
To poćwiczymy razem? Bo ty masz, ale ty masz, ty masz naprawdę duże mięśnie.
Nie wierzę. Frania nigdy nie chciała ze mną, nie, nie chciała ze mną na, na siłownię chodzić.
O, to zaprowadzisz mnie? Pójdziemy?
A ona nagle, zobaczcie, jakiś z jakimś obcym chłopakiem chce iść na siłownię?
No to chodź.
Nie wierzę.
Zaprowadź mnie tam.
Nie do wiary. Co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? Słuchajcie, no teraz już musicie kliknąć łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, bo idziemy na tą siłownię. Musimy zobaczyć, co moja dziewczyna kombinuje. Ona gdzieś poszła tam za, za, za G-Playa domem, a ja właśnie miałem iść do G-Playa, odwiedzić G-Playa. O nie, o nie, coś tutaj, coś tutaj jest nie tak, coś tutaj jest nie tak. Moja dziewczyna z jakimś chłopakiem idzie na siłownię? Ciekawe, co oni tam będą ćwiczyć? Czy, czy, czy może po prostu rozmawiać ze sobą? O nie, dobra, zobaczymy, gdzie ona jest. O, widzę ją, co oni tutaj, gdzie oni idą?
No już jesteśmy prawie na miejscu. Zaraz cię prowadzę, pokażę ci, jak wygląda moja siłownia.
Patrzcie, poszli na siłownię.
Chodź, wchodzimy do... O, chodź pierwsza. No to jest mój kolega, tutaj wszyscy pakujemy elegancko.
Ja, o ja, ale, ale oni tam, tam ma mięśniaka jakieś, patrzcie, rozmawia moja Frania z jakimś mięśniakiem tam, co siedzi na siłowni.
Ćwiczymy.
Widzę, widzę tego mięśniaka na siłowni.
Hmm, no.
Nie do wiary, dobra, idziemy ich, idziemy, idziemy zobaczyć, co moja dziewczyna.
No, to jest mój kolega mięśniak. Wszyscy razem ćwiczymy tutaj. Chcesz, to ci zrobię trening personalny, to co?
O, patrzcie, on, on będzie, ja, będzie trening, trening personalny.
Poćwiczymy? To zaczniemy od przysiadu, wiesz? Umiesz robić przysiady? Dobra. No to tak, to. To raz, dwa, trzy.
Patrzcie, trening personalny.
Jak myślisz, Seba dobrze robi? Dobrze robi. Cztery, pięć, sześć.
Ale na siłowni. Nie no dobra, podejdę bliżej, podejdę bliżej, bo coś mi się tu, coś mi się...
No.
Patrzcie, to, to właśnie tych dwóch ludzi, oni ogólnie coś tutaj robią. Podejdę jeszcze bliżej, okej, dobra. I podsłucham może, co oni mówią. Ale nie, no nie, nie, nie słaba, słaba sytuacja z moją dziewczyną, co ona robi? O nie.
A, wiesz co, ja już się zmęczyłam. Chyba mi wystarczy na dzisiaj treningu. Jeszcze, jeszcze dwa zrobię. Jeden, dwa. No dobra, to ja idę, ale się jeszcze zobaczymy pewnie, nie?
Hmm. O nie! O nie, Frania już idzie.
No to cześć.
O nie, ała, ała, coś mi się stało, ała, ała, ratunku!
To pa.
Wpadłem tutaj w dziurę, ała, ktoś mi pomoże wyciągnąć stąd. A, ała, ja cię. A, coś mi się...
Laki? Co ty tu robisz?
Hej, Frania, pomóż mi, ratunku! Przed chwilą wpadłem tutaj do dziury, co? Pomóż mi się wydostać stąd.
To ja pójdę po mojego przyjaciela, on ci pomoże.
Nie, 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 ty już nie idź po żadnego przyjaciela, to ty mi pomóż.
Poczekaj.
Ja już, ja już nie chcę, nie chcę, żebyś się spotykała z żadnym swoim przyjacielem.
A to jak ja cię wyciągnę? No nie wiem, dobra, to ja poszukam jakiegoś przejścia innego.
Dobra, no to zejdź tutaj szybciutko, bo ja mam tutaj z tobą do, poroz- do porozmawiania. Hmm, ciekawe jak moja dziewczyna się teraz wytłumaczy z tego wszystkiego.
Ej, no to jest przejście, głuptasie.
O, jest przejście? E, słuchaj, Frania, co to był za trening personalny z jakimś pakerkiem, którym tam rozmawiałaś, co?
No bo wiesz, bo, bo ja chciałam poćwiczyć po prostu. Spotkałam takiego.
Jakaś wcześniej nie chciałaś ze mną ćwiczyć, wystarczyło tylko powiedzieć, że e, chcesz iść na siłownię, a ty nagle, nagle co? Nagle idziesz sobie z jakimś swoim przyjacielem na siłownię?
E, no weź, przestań, zazdrosny jesteś.
O, no wiesz co, no to jest, to jest dla mnie trochę nie na miejscu. Ej, co tu jest?
Mm, co to jest?
Widzi, wi, widziałaś, że tu jest takie, taki, tu jest jakaś chyba prywatna siłownia. Ale następnym razem już masz nie chodzić z jakimś obcym chłopakiem na siłownię, tylko proszę, żebyś wcześniej mnie uprzedziła i ja z tobą razem pójdę na siłownię, bo też bym przepakował.
No.
Hmm.
No dobra.
Jakie auto w ogóle? Kurczę, kogo to jest... Kogo to jest siłownia? Jestem, jestem bardzo ciekawy, kto tutaj ma tą siłownię. Wow, jakie Audi! Ja cię wejdę do środka może do auta. Jakie wyposażenie tutaj jest. Wow. Nie no, ale to... Ten, to jest...
Ej, co, co ty robisz na mojej siłowni, koleżko?
E, na twojej siłowni?
Ej.
Skąd ja miałem wiedzieć, że to twoja siłownia?
No to jest moja ukryta siłownia. Jak ty tu w ogóle się dostałeś?
To jest jakaś prywatna siłownia? Tak? A ty co? A ty co? Z moją dziewczyną się spotykasz potajemnie?
Yy, no, słuchaj, ja się z nikim nie spotykam. Spotkałem jakieś dziewczynę, chciała, żebym jej przeprowadził trening. Ja jestem trenerem, no to... To pierwszy za darmo trening dostała. Chcesz, to z tobą też mogę poćwiczyć, to nie ma problemu.
A. Ha, jejku, ja się czułem trochę zazdrosny, wiesz co, bo nie znałem ciebie, a ona w pewnym momencie się umawia z jakimś nieznajomym kolegą, no i nagle, nagle mówi, że to jest jej przyjaciel i ona ćwiczy na siłowni. Wcześniej nie miała takiej chęci ćwiczenia na siłowni.
No, to wiesz, to z czas, czasem się dorasta do tego, każdy chce. Ej, ja cię chyba znam. Nie jesteś...
Skąd mnie znasz?
Przecież ty, ty jesteś dostawcą w McDonaldzie. Zamawiałem dzisiaj, dowoziłeś mi jedzenie.
Wow!
Burgera jadłem przecież.
Ja cię! Naprawdę to ty? Serio? No teraz już się przebrałem ogólnie, wiesz co? Teraz już się przebrałem, wyglądam normalnie, ale wcześniej fajne miałem wdzianko te z McDonalda, co?
No fajne, fajne. To co, poćwiczymy razem dzisiaj, czy, czy idziemy?
Ty, no słuchaj, jeśli ty jesteś naprawdę w porządku e, ko koleżką, ale wiesz co, ja na wszelki wypadek sobie wezmę jedną kamerę, może zostawię u siebie w domu jedną kamerę.
Jak myślisz?
E, tutaj może, wow, sklep detektywistyczny, można kupić może jakąś, jeszcze jakąś kamerę, okej. Dobra, w takim bądź razie, no dobra, chodź, możemy poćwiczyć razem, pokażesz mi, jak w ogóle wyciskasz na klatę. Ty, ty, ty ha, e, hantlami czy bardziej sztangą?
E, wiesz co, nie ma już takich hantli dla mnie, takich dużych, żebym dał radę. E, czy wiesz, no za małe są same. Same za małe.
Mhm.
Muszę sobie wrzucać na sztangę, duże ilości, duże serie, dużo powtórzeń.
Aj, bo... Wiesz co, bo ja teraz... O, weź mi pomóż wyciągnąć sztangę, pomóż mi, asekuruj mnie od tyłu, asekuruj mnie. Dobra, ja wyciskam.
Dobra, już wstaję.
sto pięćdziesiąt na klatę, uwaga, czekaj. Dobrze.
Mamy jeden, drugi, trzy.
Dwa. Ej, czekaj, już pomóż, bo sztanga upadła mi na klatę, zmiażdżyło mi klatę.
Dobra, jeszcze, jeszcze jeden, powoli, powoli do góry, do góry, do góry damy radę.
Dobra, dobra.
Aj, dobra, zabieram, zabieram, zabieram.
O. O.
Nie, no fajnie, jak na pierwszy raz, takie ciężary.
Dobra, a, a jak trucht mi wychodzi? Słuchaj, chodź, chodź sobie pobiegniemy. Ja mam taką sprawę, bo jak ty mi udzielasz y, treningu takiego personalnego, to słuchaj, ja ci mogę dzisiaj dać kupon na rabaty do McDonalda.
O, no w końcu będę miał na czym masę zrobić. Powiem ci, że strasznie dużo wydaję na jedzenie ostatnio.
No.
No wiesz, duże mięśnie, dużo jedzenia. A taki kuponik, no powiem ci, że jak najbardziej by się przydał.
No dobra, ja ogólnie jutro zaczynam pracę, wiesz? Jutro zaczynam pracę, e, to wiesz co, to, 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 to jutro może też się umówimy na jeden trening, ale wiesz co, ja teraz muszę iść do domku, e, bo jeszcze z Franią miałem... O, mam dla ciebie hamburgerka, to po pierwsze, a jeszcze Franię muszę spotkać, wiesz co, żeby jej dać hamburgera.
Super, dzięki. Dobra, dobra, to widzimy się na następnym treningu. Do zobaczenia.
No, siema, siema. Szósta rano, ja przed pracą wybrałem się na bieganko. Słuchajcie, cały czas szkolę się, żeby być yy, pakerkiem, mięśniakiem. Będę za niedługo biegnę w ogóle na siłownię. Umówiony jestem z tym trenerem personalnym. Dobra, biegnę, przeskakuję przez płot. Dobra, dostałem się przez płot. Wow, biegnę po, po żywopłocie. Myślę, że G-Play się nie obrazi. O, wow. Hmm. Może, może ogólnie jak się nauczę dobrze ćwiczyć, to będę udzielać treningu personalnego mojej dziewczynie. E, Frani, to w ogóle jeszcze będzie lepiej. O, ale jestem padnięty. O, ile tutaj...
E, papa, jaki mięczak przyszedł.
Ej.
Ej, ko- kolego, kolego, to, to jest mój ziomeczek.
Ej, nie obrażaj. Nie obrażaj mnie, co ty siedzisz sobie i myślisz, że...
To jest mój ziomeczek, uspokój się.
Że może możesz o mnie mówić, że, że jestem mięczakiem? Ja przyszedłem tutaj na trening, jestem umówiony na trening personalny.
No nie zwracaj na niego uwagi, spokojnie, ja tutaj jestem. No moi koledzy się zachowują czasami tak jak nie powinni, ale, ale dzisiaj poćwiczymy.
No co? Bo, bo co, myślą, że, że ogólnie są przypakowani i więksi ode mnie, to myślą, że mogą pogadać, tak? Myślę, że ich się boją.
No słuchaj, ty będziesz jeszcze większy niż oni.
O, ten to ma... Jo! On ma czterdzieści centymetrów w łapie, on robi chyba cały czas hantlami bice, co?
Mm, on w ogóle nie wstaje z ziemi, bo on, on się boi, że nogi mu urosną.
A, zakorzenił...
A nogi nie są pożądane.
Zakorzenił się w deskach, dobra. To poczekaj, ja pójdę się przebrać do szatni i zaraz zaczynamy trening, dobra?
Dobra, czekam.
Okej. Dobra, przebiorę się tutaj. Szybki prysznic. Psz, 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 psz. Ona by tak chciała grać w Minecrafta, dobra? Psz, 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 psz. Okej, przebieram się. Krówko, co ty tu robisz? Ja się tu przybieram. Okej, w, w szafce. Wow, ubrałem się, dobra. Jestem gotowy teraz na trening z, z dobrym trenerem personalnym. Ty, słuchaj, ja dzisiaj będę pracować, bo jest szósta e, w McDonaldzie. Zaczynam pracę od ósmej, dlatego jak będziesz chciał, to przyjdź, nie?
Mhm. Dobra, to co? To zacznijmy od szybkiej przebieżki na bieżni. Potem się porozciągamy chwilkę.
No, rozgrzewka, rozgrzewka.
Już zaraz ci znajdę odpowiednie hantelki.
Ja już biorę tutaj hantelki, jedne w dłoń wezmę, żeby mi się ciężej biegało.
O dobra, dobra, ten, ten, ten będzie idealnie, czekaj. Weź sobie tego, ten, ten jest sam raz. Na początek.
O, tak, tak, dobra.
I masz to drugie, ta, ta, ta będą idealne.
Dobra, dobra. O, mam dwa hantelki, zobacz, trzymam dwa hantelki w ręku. Jak mam niby ćwiczyć? O, o, o.
No to teraz może usiądź tutaj na ławeczce, bo, bo, bo bliżej niżej ławki stań.
No, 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 siadam.
No i dobra. I powoli uginaj ręce.
Dobra, uginam ręce. O, o, o.
Dobra. Trzy,
Ile mam powtórzeń zrobić, panie trenerze?
cztery, pięć. Zrobimy dziesięć, będzie dobrze, potem zwiększymy ciężar.
Dobrze, o, dobrze, o, ja już nie mogę, o, jestem początkowy, niech pan tak za dużo ode mnie nie wymaga.
Szósty.
Niech pan za dużo ode mnie nie wymaga.
E, widzę, że potrzebujemy trochę innego planu treningowego, ale, ale no spokojnie damy radę. To co, to worek? Teraz na worku boksingowym chwilę poćwiczymy.
Dobra, to, to worek, worek treningowy. O, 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 pan jest taki silny?
O. Oj, oj, oj.
Nie da rady, nie da rady, nie ma opcji takiej, żeby, żeby ten worek normalnie tutaj zrobić. Dobra, ja się zmęczyłem, proszę pana, płacę tutaj za siłownię i lecę do pracy, bo zaraz, zaraz muszę zacząć pracę, już ósma godzina.
Dobra, dzięki wielkie.
Dzięki, to cześć.
I do zobaczenia na następnym treningu. Hej, cześć.
Do zobaczenia. Ty, ale się nauczyłem dużo techniki na tej siłowni od tego trenera, no. Coraz częściej będę chodzić na tą siłownię, jakoś czuję się większy, urosłem. Nie no, superowo, superowa sprawa. O, sport to naprawdę zdrowie. Jo, jakie bezchmurne niebo, jaka piękna pogoda, słońce świeci, aż mi, aż mi oczy tutaj e, normalnie mruży od tego pięknej, od tej pięknej pogody. Tutaj tęcza, nie, no cudowny jest dzień. Ale ja, ja ogólnie po prostu za bardzo zazdrosny byłem o swoją dziewczynę. Wieża połączona mostem, a to wszystko moja zasługa. Przechodzę codziennie tutaj i myślę sobie, jaki dobry uczynek zrobiłem, połączając te dwie wieże. Wiecie, jak teraz interes kwitnie z ziemniaczkami? Hmm, kto wie, ten wie. O, dobra, wracam do domku, może gdzieś tutaj Franię spotkam, albo Lakusia, bo jeszcze chciałbym, chciałbym ich poczęstować hamburgerkiem, McDonaldem, dobra, okej. Wejdziemy do środka, do domku, zobaczymy, pokażę wam zmiany. Zobaczcie, jakie zmiany, jak się u mnie zmieniło. Mam kolorową podłogę taką, e, e, wy, wyukładaną z kafelków diamentowych i szafirowych. No naprawdę to wszystko jest wysokiej klasy jakości. Sąsiedzi się budują cały czas. Tam już ogólnie drugi dom budują, także e, za niedługo więcej sąsiadów będzie. Hmm. Frania, jesteś tutaj może gdzieś przy domku? Frania!
Tatuś, tatuś, ja jestem.
O!
Gdzie jesteś?
Synek, słyszycie? Czy ty znów się ukryłeś na domku na drzewie? Hmm, znów się bawisz ze mną w chowanego pewnie, dobra, zobaczymy, okej? A, tu go nie ma, teraz mnie chwyt sprytnie wziął, powiem wam. Okej, klapa diamentowa, opuszczamy klapę diamentową. Tutaj mamy jeszcze klapę dirtową, zobaczcie, jak to wszystko fajnie funkcjonuje. Lakuś, nie, nie ma ciebie na domku na drzewie, to gdzie ty się ukryłeś?
A, za tobą. Tatuś.
O, jesteś tutaj! Słuchaj, jak tam yy, w ogóle, wiesz co? Chyba zapiszę się na siłownię. Chcesz, żebym był duży?
No. Ja też będę duży, to możemy razem chodzić na siłownię.
O, dobra, bo mam już ogólnie e, trenera personalnego, także on nam pomoże e, zwiększyć swoją masę mięśniową. E, mam tutaj również też e, białeczko i odżyweczki, które nam pomogą urosnąć, wiesz? Chodź, ci pokażę. O, widzisz tu? Weź sobie jedną.
Mm, a ja nie wiem, czy ja mogę jeść takie rzeczy.
Białeczko jest, białeczko jest naturalną kwestią.
Chyba, to chyba nie jest dla małych.
Białeczko, białeczko jest naturalną kwestią.
A.
Dobra, ty ogólnie, e, ja tutaj jeszcze położę to. Mm, okej. Dobra, to chodź, może idziemy na siłownię. Jeśli chcecie, żeby poszli, poszli na siłownię, chodzili na siłownię z moim dzieckiem, kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zobaczycie, co dalej się dzieje. W następnym odcinku będzie superowo. Oglądajcie jutro. Codziennie filmiki są, dlatego oglądajcie codziennie. Woohoo!